Widziałaś ich maski, pani? Kły, pyski.
Meve wraz z orszakiem dotarła do Orlego Ruczaju. Żołnierze oczekiwali królowej, stojąc na baczność w piekącym południowym słońcu.
Wasza wysokość, hrabio Caldwell.
Spocznij, sierżancie. Jak sytuacja?
Spędziliśmy chłopów na plac. Podejrzewamy, że udzielili pomocy bandytom, ale po dobroci nie chcą mówić. Wasza wysokość pozwoli kata sprowadzić. Jak stryczek zawiąże, to w mig przemówią.
Najpierw sama z nimi porozmawiam.
Wasza wysokość, nie godzi się, żeby królowa plebs indagowała.
Korona mi od tego z głowy nie spadnie. Prowadźcie.
Pokłońcie się! Jej wysokość królowa Lerii i Rivii Meve.
Litości, dobra pani! My proste ludzie, niczego niewinne.
Wstańcie z kolan. Jesteście moimi poddanymi, nie niewolnikami.
Meve wysunęła królewski pierścień do ucałowania, ale wieśniak, widać nieobeznany z dworskim protokołem, ścisnął jej dłoń i mocno potrząsnął.
No proszę, zaraz przejdziemy na ty.
Skandal! Żołnierze, brać go!
Wszystko pod kontrolą, Caldwell.
Pani wybacz, <laughs> nieobytym.
Przestań. Masz dziarski chwyt, a ja szanuję silnych mężczyzn. Jak się nazywasz?
Mściwój, syn Lęborka.
Miło mi, Mściwoju. Jestem strapiona i potrzebuję twojej pomocy. Proszę, odpowiedz na moje pytanie. Kto przewodzi tym bandytom?
On... Dziwnie go zwą pani. Książę psów.
Proszę, proszę. Kundel o błękitnej krwi. A mówił, gdzie jadą dalej?
Lubka, pamiętasz? Mówił o jakimś Kejtonie?
Clayton. Lord Clayton. Ma posiadłości na południe stąd.
Każ trąbić na wymarsz. Ruszamy tam.
Pani, nie krzywdźcie księcia. Jedzenie dał i mieszek za gościnę.
Milczeć, chamy! Królowa z wami skończyła. Pani, jakie dacie rozkazy? Co z nimi zrobić?
Wypuścić. Zaraz żniwa, mają pewnie pełne ręce roboty.
Dzięki pani. Niech mateczka Melitele ma was w opiece.
O siebie się módl, bo jeśli jeszcze kiedyś usłyszę, że daliście schronienie bandytom, że okłamujecie moich żołnierzy, wrócę tu i puszczę z dymem każdą chatę, pole, sad. Rozumiecie?
Meve roztrąciła chłopów na boki i ruszyła cwałem w stronę posiadłości lorda Claytona. A w Orlim Ruczaju długo jeszcze mówiono o królewskiej wizycie. Szeptem, przy zamkniętych drzwiach.
Co się dzieje, Reinhard? Bandyci atakują królewskich poborców podatkowych? W biały dzień?
Zapłacą za to pani.
O! Chwila! Co to za hałas?
Uwaga, kamienie!
Skarpa się osuwa! Ratuj się, kto może!
Pani! Schowajmy się za wozem. Dajmy go naprzód.
Co teraz?
Mało was tu! Ściągnijcie kompanów! Raz, raz, pókim dobry!
Wystarczy jeden strzał.
Wskaż mi cel.
Skarpa się osuwa! Ratuj się, kto może!
Pani! Schowajmy się za wozem. Dajmy go naprzód.
Co teraz?
Mało was tu! Ściągnijcie kompanów! Raz, raz, pókim dobry!
Wystarczy jeden strzał. Wskaż mi cel. Arbalest, na twój rozkaz.
Wóz! Wykorzystajmy wóz teraz!
Och, udało się. Dziękuję, Reinhard.
Mury klasztoru się osunęły. Coś musiało uszkodzić wsporniki.
Albo ktoś. No nic, jedziemy.
Z naprzeciwka, turkocząc po bruku, jechała wyładowana sianem furmanka.
Z drogi!
Krzyknął hrabia Caldwell, stając w strzemionach.
Ustąpcie królowej!
Chłopi posłusznie zjechali na porośnięte pokrzywami pobocze. Mijając wóz, Meve zajrzała do środka i zamarła. W sianie leżał ciężko ranny, gorączkujący mężczyzna. Od owiniętej bandażami nogi bił zapach zgnilizny.
Bogowie, kto go tak urządził?
Spytała Meve.
Bandyci?
Nie, pani.
Odparł woźnica.
Potwór. Tam na wschód wedle Zadaru stary mogilnik stoi. Po elfach jeszcze.
Ciągnął chłop.
Jaropełkę wnyki tam zastawiał. Wczoraj cały pokrwawiony wrócił. Mówił coś o długowłosej kobiecie, która z grobu wstała. Do dobrych siostrzyczek Melitele go wieziemy tu na skarpie. Może coś poradzą.
Na pewno.
Powiedziała królowa, choć patrząc na poranionego chłopa wiedziała, że skona, nim nadejdzie noc.
Szerokiej drogi.
Królowa gwizdnęła przez zęby, klacz ruszyła stępem.
Posłać po Wiedźmina, pani?
Spytał Caldwell.
Odmieniec zaraz by potworę zgładził.
Póki nie pojmiemy bandytów, nie pozwolę, by ktokolwiek oddzielił się od orszaku.
Odparła Meve.
Zaraz by pochwycili umyślnego. Ale jeśli droga zawiedzie nas w okolice Zadaru, może sama się tym zajmę.
Pani, dopiero co walczyliśmy z bestiami i ledwie uszliśmy z życiem. Tu trzeba srebra, formuł magicznych.
Albo tuzina kuszników.
Odpowiedziała spokojnie królowa.
I nieco odwagi. W drogę, Caldwell!